Cześć, dzisiaj witam Was pod salonu Dacia Auto Keller w Gliwicach. A to z tego względu, że w tym salonie pojawił się niedawno poliftingowy egzemplarz ikony tej marki, czyli modelu Duster. Zmiany liftingowe może i nie są gigantyczne, ale są widoczne na pierwszy rzut oka i to zarówno w przedniej, jak i w tylnej części nadwozia. Zacznijmy od przedniej części nadwozia i tego, co widać najbardziej, czyli przednie reflektory. W przedlifcie one nie mogły być w pełni LEDowe nawet w opcji, a jeżeli mieliśmy światła do jazdy dziennej wykonane w technologii LED, to one były ukierunkowane w taki oto sposób po zewnętrznej części reflektora. W polifcie widać zmianę. Pierwsza oczywista, reflektory mogą być już w pełni LEDowe, a druga ukierunkowanie samych świateł do jazdy dziennej, które teraz tak przebiegają w kształt litery Y. To trochę przypomina to, co już mieliśmy okazję poznać w Loganie, czy też w modelu Sandero, albo jak usłyszałem w salonie, podobne do tego, co możemy też spotkać na przykład w Lamborghini Urusie. Druga zmiana to grill, tak on wyglądał w przypadku przedlifta w wersji Prestige, a tak prezentuje się w przypadku polifta w tej samej wersji Prestige. Pozostałe części jak zderzaki czy światła przeciwmgłowe wydają się identyczne, no ale jakby nie patrzeć na te fronty, trudno będzie pomylić przedlifta z poliftem, zmiany są dostrzegalne. W tylnej części nadwozia zmiany też są dostrzegalne już na pierwszy rzut oka, a to głównie za sprawą lamp. Tutaj mamy przedlifta i bardzo charakterystyczne lampy z takimi plusikami. A tutaj mamy polifta z trochę zmienioną koncepcją, to znaczy plusik zniknął, a pojawiła się, podobnie jak w przedniej części nadwozia, litera Y. Oczywiście światła pozycyjne są LEDowe, ale kierunkowskazy czy światła stopu są na normalnej żarówce. Z tyłu dostrzeżemy jeszcze jedną istotną różnicę, którą jest spoiler. Tak to wygląda w przedlifcie, a tak to wygląda w polifcie. Jest troszkę inaczej uformowany, inaczej ukształtowany i może się to komuś wydawać jakaś mała, błaha, nieistotna zmiana, ale z informacji prasowej się dowiemy, że Dacia między innymi nad tą zmianą pracowała aż 3 lata. Dlaczego aż tyle? A bo Daci zależało na maksymalnej poprawie aerodynamiki. Ich głównym celem było obniżenie emisji CO2, obniżenie spalania jednostek spalinowych, a więc poza modyfikacją spoilera mamy też inne wzory felg. One teraz mają generować mniejsze zawirowania, co w konsekwencji również ma poprawiać aerodynamikę tego pojazdu. Inną zmianą, której już tutaj nie zauważymy, są zmienione piasty kół, które chyba teraz mają generować niższe opory toczenia. No i z tego co widzę, mamy też różnicę w samym ogumieniu. Tutaj w przedlifcie mamy Bridgestone model Turanza, a w polifcie mamy Continentale Eco Contact 6, opony o niższych oporach toczenia, a więc pewnie tutaj też troszkę gramów CO2 na 100 km udało się Daci urwać. Jeszcze jedną modyfikacją jest ten lakier, który widzicie na ujęciach. On się nazywa Pomarańcz Arizona, kosztuje 2400 zł dopłaty. Pozostałe lakiery wymagają dopłaty 2200 zł, a w przedlifcie to było 2000 zł, więc tutaj mamy pierwszą małą podwyżkę.
No ale zerknijmy sobie już na wnętrze i zaczniemy od przedlifta. Ja Wam tutaj zwrócę uwagę na kilka elementów. My dzisiaj oglądamy wersję litrowe z instalacją gazową i w przedlifcie polecam zwrócić uwagę na ten dokładany panel dotyczący instalacji gazowej. On nam pokazuje, jaki mamy poziom gazu w zbiorniku oraz pozwala przełączyć się z LPG na benzynę i odwrotnie. Druga sprawa w przedlifcie warta uwagi to włącznik tempomatu. On tutaj jest zainstalowany obok dźwigni hamulca ręcznego. Jeżeli chcemy tempomat włączyć, musimy na początku uruchomić tempomat, a dopiero potem na kierownicy możemy już go aktywować. No dobra, tutaj muszę sprostować mój błąd. Polift akurat nie jest litrowcem, on jest silnikiem o pojemności 1.3, do czego zaraz przejdziemy, ale gdybyśmy mieli instalację gazową i litrowy silnik, to nie mielibyśmy takiego dokładanego, troszkę niezbyt estetycznego panelu od LPG, tylko mielibyśmy w tym miejscu przycisk od instalacji gazowej, a sam poziom naładowania zbiornika gazem moglibyśmy obserwować na komputerze pokładowym, co w przedlifcie było niemożliwe. No i tu na salonie mam akurat troszkę niższą wersję Comfort. Jak widzimy, kilka różnic jest, ale dla nas najbardziej istotny to ten komputer pokładowy. Tu się poprzeklikujemy troszeczkę. I oto jest to, co Wam mówiłem, czyli wskaźnik poziomu naładowania gazu. No a tak wygląda sam przycisk. On jest estetyczny, ładnie wygląda, jest lepiej wkomponowany, więc to jest na duży plus. Niemniej przejdźmy do drugiego elementu, czyli przycisku włączenia tempomatu. Jak widzimy, tutaj go już nie ma. Tutaj wszystkim sterujemy całkowicie z kierownicy, co na pewno będzie bardziej wygodne. Jak już siedzimy w polifcie, to zwróćmy uwagę na kolejną zmianę, jaką jest automatyczna przekładnia dwusprzęgłowa EDC. Ona jest przekładnią o 6 przełożeniach. W przedlifcie była przez jakiś czas, potem ją wycofali, no i teraz mamy polifta i ona wraca do oferty. Będzie możliwa do zestopniowania z silnikiem 1.3 o mocy 150 koni. Łopatek za kierownicą jednak nie ma. I jeszcze na chwilę wróciłem do przedlifta, aby zwrócić uwagę na jeszcze jeden element, czyli podłokietnik. Tak to wyglądało w przedlifcie. To było takie dokładane, przykręcane do fotela. Niezbyt obszerne, no i oczywiście bez żadnego schowka pod nim. To znaczy, no był taki schowek, ale cały czas otwarty. No i teraz zerkamy do polifta i tutaj widzimy, już jest zgodnie ze sztuką. Mamy podłokietnik, który jest wysuwany, który jest otwierany, który ma pod sobą schoweczek, więc tutaj znowu mamy krok naprzód. No i jak teraz patrzę, same fotele też są nieco inne. Tutaj patrzymy cały czas na polifta. Widzimy już takie charakterystyczne dla nowych Renault zagłówki, cieniutkie. Bardzo mało zasłaniają, jeżeli obracamy się przez ramię. Ale kurczę, robię to od złej strony, idę Wam pokazać przedlifta. Tak one wyglądają w przedlifcie. Zwróćmy uwagę na zagłówki, one są takie normalne, jak to było do tej pory. Jeżeli chodzi o USB, no to niestety jest mega słabo, nie widzę tutaj żadnego. Mamy tylko gniazdo pod zapalniczkę, no ale kurczę, w XXI wieku auto bez żadnego gniazda USB, no po prostu wygląda kiepsko. Zerkamy na tylną część przedlifta i tutaj to samo. Niestety żadnego gniazda USB, żadnego udogodnienia dla pasażerów siedzących z tyłu. Sprawdzamy więc, czy poprawiło się coś w polifcie i tutaj widzę miłe zaskoczenie, bo mamy dwa gniazda USB, jedno gniazdo zapalniczkowe. Zerkamy jeszcze na kanapę polifta i tutaj również widzimy dwa gniazda USB dla pasażerów siedzących z tyłu. Tutaj siadamy do przedlifta, aby sprawdzić jeszcze jeden szczegół, a mianowicie multimedia. Sobie odpalimy silnik.
Uśmiechnięta. Tutaj mamy multimedia z przedlifta Dustera. Tutaj w sumie widzę jedno gniazdo USB jednak się znalazło, więc tutaj małe sprostowanie. No a multimedia, jak to multimedia dotychczasowe w Daciach, zbyt dużo do zabawy tutaj nie ma. Tak one wyglądają. Troszkę trącą myszką, trzeba szczerze przyznać. Tak to wyglądało w przedlifcie. A tak to wygląda w polifcie. No sami przyznamy, że już na pierwszy rzut oka widać znaczącą różnicę na plus. Przekątna ekranu wzrosła o 1 cal. Dookoła ekranu pojawiło się takie piano black. No i to, co zauważymy, mamy też znacznie ładniejszą oprawę graficzną. Tutaj faktycznie mamy progres. Troszkę poszliśmy do przodu. Troszkę ładniej rozpisane ustawienia. O, profil Driving Eco, który spodobał mi się bardzo w Arkanie. Chociaż tutaj widzę jest troszkę uproszczony. No nie wygląda to może tak czadersko jak w Renault Arkanie, ale i tak fajnie, że jest. No i co istotne, w polifcie mamy możliwość bezprzewodowej integracji smartfona przez Apple CarPlay czy Android Auto. Więc tutaj faktycznie Dacia zrobiła duży, duży przeskok do przodu. Sam obraz nawigacji wydaje mi się, że jest bardzo podobny do tego, co było w przedlifcie. No ale interfejs i ta cała otoczka wydaje się być jednak ładniejsza. Mamy też takie dotykowe przyciski po boku, możemy zgłośnić albo ściszyć radio. Nie chcemy reklam. Możemy sobie wywołać ekran Home, czyli ten taki podstawowy. No i możemy bezpośrednio przejść do ustawień, z tego co widzę. Możemy ustawić sobie blokadę drzwi podczas jazdy, czy kilka innych gadżetów. Jedyne, co tutaj trochę nie siadło, to tłumaczenie niektórych komend. Na przykład nawigacja jest podpisana nie wiedząc czemu ustawienia. Wchodzimy w ustawienia i wyświetla się nawigacja. Ustawienia faktycznie mamy tutaj, taka zębatka się pojawia. I tutaj już możemy coś faktycznie pozmieniać. Takie różne śmery, bajery. Na pewno wygląda to lepiej niż w przedlifcie, więc pochwała się należy. Nawet jeżeli nie wszystko jest idealne, ale chyba można to wybaczyć. Mi się wydaje, że to kwestia jakiejś aktualizacji. Auto jest świeżynką, pamiętajmy. Dopiero te samochody zjeżdżają do Polski, więc to mi się wydaje jest kwestia jakichś takich chorób wieku dziecięcego, jak to się mówi. A reszta wydaje się bardzo zbliżona jak w przedlifcie. Mamy więc takie fizyczne przyciski, taki sam panel klimatyzacji. No i komputer pokładowy, z tego co widzę, chyba jest identyczny jak w przedlifcie, z tą różnicą, że jeżeli kupimy auto z instalacją gazową, to będziemy mogli na tym komputerze podglądać właśnie poziom naładowania zbiornika. No i tak patrzę, rozglądam się jeszcze po tym wnętrzu, ale to chyba wszystko, jeżeli chodzi o zmiany liftingowe. No i jeszcze jedna taka ciekawostka, my siedzimy akurat w wariancie 1.3 o mocy 150 koni i ten wariant możemy sobie zastopniować albo z napędem 4x4, albo z automatem. Obu opcji niestety wybrać nie możemy, musimy wybrać albo jedno, albo drugie, a różnica cenowa pomiędzy tymi opcjami to 1000 zł. No i jeszcze jedna uwaga do tego napędu 4x4, bo mi sprzedawca opowiadał, że niektórzy kupują Dustera z tymże napędem, bo myślą, że takie auto sprawi z nich rajdowca, że będą mogli sobie po zaspach śniegu zasuwać przy, nie wiem, 150 km na godzinę, ale prawda jest taka, że zblokowanie 4x4 działa tylko do prędkości chyba tam 70 czy 80 km na godzinę. Powyżej tego napęd przechodzi w tryb auto i jak dobrze rozumiem staje się proaktywny, więc to też warto mieć na uwadze. Jeżeli chodzi o podgrzewanie foteli, to z tego co widzę dalej jest uruchomione w ten sam sposób. Tutaj mamy przedlifta i dokładnie to samo widzimy w polifcie. No i zerknijmy jeszcze pod maskę.
No i pierwsze miłe zaskoczenie, maska jest na teleskopach, ale to akurat zarówno w przypadku polifta, jak i przedlifta. Bardzo miłe, jak widać da się stworzyć auto, które jest tanie, a jednak bez oszczędzania na takich gadżetach. No i pod maską polifta może pracować praktycznie to samo, co pod maską przedlifta. Tutaj mamy silnik 1.0 trzycylindrowy o mocy 100 koni z instalacją gazową. Można mieć taki sam wariant bez instalacji gazowej o mocy 90 koni. Albo można mieć to, co widzimy tutaj pod maską, czyli wariant 1.3 TCE czterocylindrowy o mocy 130 lub 150 koni mechanicznych. No i ktoś słusznie zada pytanie, ileż te wszystkie modyfikacje będą kosztować? No bo jak widzieliśmy, troszkę tych zmian się pojawiło. Wiele z nich Duster faktycznie już mocno potrzebował, aby dalej móc walczyć na rynku. A że póki co na dzień dzisiejszy na internecie zbyt wiele dowiedzieć się nie można, to poprosiłem, aby w salonie mi zdradzili rąbek tajemnicy i tak to wygląda. Najniższa wersja wzrosła o 1000 zł, więc niewiele. Wersja Essential, z tego co widzę, około 2000 zł podwyżki. Największy wzrost cenowy mamy w komforcie, może to być nawet 4000 zł. No i w prestiżu, z tego co widzę, różnica to jest około 2000 zł na plus. No i to, co mówiłem Wam wcześniej, dla wariantu 150 koni możemy sobie wybrać albo 4x4 i auto kosztuje 85 tysięcy, albo skrzynię EDC i kosztuje 86 tysięcy. Tyle, że podkreślmy, mówimy tutaj o najwyższej wersji Prestige i najmocniejszym silniku. Ze zmian diesel zniknął z niższych wersji, teraz pozostał tylko w wersji Prestige. No i zmiany w cenach kolorów, wcześniej to było 2000 zł, teraz to jest 2200, chyba że mówimy o naszym lakierze pomarańcz Arizona, wtedy musimy dopłacić 2400. Wiem, że może moje kreślenie nie wygląda najbardziej estetycznie, ale musiałem to spisywać dosłownie chwilę temu w salonie, więc proszę o wyrozumiałość. Jedyne, na co w Dusterze trzeba jeszcze uważać, to to, jak otwiera się klapa bagażnika. Ona tak wystrzeliwuje do góry, uwaga, uwaga. Okej, dobra, tu już jest spokojnie. Ciągniemy i nagle... Łop! No jakby tam była moja szczęka, to mogę iść do dentysty. No i sprawdzamy w polifcie. Woohoo! No jest taki moment przełamania, w którym klapa nabiera prędkości światła, więc trzeba uważać. No ale jak już otwarłem klapę, to Wam pokażę bagażnik, chociaż tutaj żadnych zmian nie ma. Wszystko jest dokładnie tak samo, jak było w poprzedniku. Mamy więc jakiś haczyk na reklamówki. Po jednej, po drugiej stronie jest źródło światła. Tutaj mamy akurat akcesoryjną gumową podłogę. No i tak to wygląda. No i jeszcze rzućmy okiem na relingi. Tak wyglądają one w przedlifcie, a tak wyglądają one w polifcie, czyli mamy delikatną zmianę. Tu się pojawił taki czarny element przed tym srebrnym, ale one nie są tak jak na przykład w Sandero Stepwayu modułowe, czyli nie możemy ich sobie ustawić do pozycji poprzeczek dachowych, tylko możemy je mieć właśnie w takiej formie jako relingi. Jeżeli chcemy bagażnik na dachu, no to musimy osobno poprzeczki na dach dokupić. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o zmiany liftingowe Daci Duster. Standardowo dajcie znać, czy film się Wam podobał, czy poliftingowy Duster się Wam podoba, jak oceniacie zmiany, które w nim nastąpiły. A ja mogę zakończyć tak jak zawsze, czyli mówiąc, że mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce za jego kierownicą na drogach publicznych. Na dymówki jeszcze chwilę musimy poczekać.